To maleństwo kosztuje 3799 zł i kurczę, w tej cenie możemy złożyć naprawdę potężnego peceta, prawda? Oto ostatnia premiera wśród handheldów, Lenovo Legion Go, który ma serio sporo atutów jak na konsolę, albo bardziej małego peceta, mającego serwować mobilność, ograniczającą się do plus minus godziny zależnie od wybranych ustawień oraz jasności ekranu, bo sprawdziliśmy to w ostatnim materiale, jeżeli nie oglądaliście, to zachęcam, żebyście rzucili okiem. Najważniejsza jest jednak tutaj cena, bo to ona budzi sporo kontrowersji. Za 3799 zł, zdaniem wielu, zupełnie słusznie, można złożyć bowiem peceta. I tak się składa, że na potrzebę dzisiejszego odcinka takowego złożyłem, a dodatkowo no on się świeci. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, w podobnym budżecie dostaniemy także laptopa. Tylko że w tym wszystkim jest jeden mały haczyk, mianowicie Lenovo Legion Go to podzespoły, które już znamy. To AMD Z1 Extreme wsparte o układ graficzny, do tego 16 GB RAMu DDR5, no i dysk 512 GB, ale w tym samym miejscu dostajemy ekran 8,8 cala, dotykowy, kontrolery, a nawet myszkę, jakby się uprzeć. Tak więc grając w 100% fair powinienem w tym całym zestawieniu narzucić pewne zasady, no i później się ich trzymać. Tak też zrobiłem. No bo laptop to ekran, klawiatura, myszka i głośniki plus mikrofon, czyli w sumie to samo co w Legion Go, pomijając klawiaturę. A zapytacie, co z PC-tem? Otóż tutaj w grę wchodzi nie tylko sama skrzynka w cenie Legion Go, to także oddzielnie dobrany monitor, klawiatura, myszka i słuchawki wraz z mikrofonem. Podkładka, no to już sobie darujemy. No i właśnie tutaj pojawia się trochę konkretów, ponieważ tworząc skrzynkę w sklepie x-kom musiałem trochę uszczuplić budżet dotyczący wyłącznie jej, aby wrzucić tam monitor i inne peryferia. I zdaję sobie sprawę z tego, że gdyby nie liczyć różnego rodzaju akcesoriów, no to wtedy można by tu wrzucić znacznie lepszą kartę graficzną, natomiast postanowiłem sztywno trzymać się zasad, aby całość była kompletna. I jak mniemam, jesteście ciekawi, co znajduje się w tym PC-cie, więc może teraz przejdźmy do stanowiska komputerowego, a ja Wam powiem, co udało mi się tutaj umieścić. Nasz komputer z zewnątrz wygląda całkiem przyjemnie, a jak sprawa ma się w środku? Mianowicie sercem jest i3 od Intela 12100F, osadzony na płycie Gigabyte B760M DS3H. Ramy to 16 GB Kingstona 3200 MHz i dysk od Lexara 1 TB NM620. Najciekawszy jest tutaj układ graficzny, bo gdyby nie oszczędności, wisiałby tu znacznie wyższy model. Niestety musiałem postawić na Radeona RX 660 Challenger z pamięcią 8 GB. Zasilacz od MSI 550W, niestety niemodularny, a wszystko zamknięte w obudowie budżetowej, ale białej i z RGB od Logica. To model Portos i powiem szczerze, strasznie średnio on jest wykonany. Reszta to już dodatki, myszka Silver Monkey, słuchawki JBL 100P, no i klawiatura Krux Quara 60%. Ciekawy wydaje się być monitor, to 100 Hz Cooler Master GA241, tani jak barszcz, a już można go określić mianem gamingowego. I zapytacie, ile to wszystko kosztowało. Na moment nagrywania tego materiału w koszyku widniała cena 3771 zł i 99 groszy, więc i podkładkę pozwolę sobie jakąś położyć. Tym drugim rywalem dla naszego Legiona będzie laptop i tutaj padło na Lenovo IdeaPad Gaming z Ryzenem 5 5600H, 32 GB RAMu, dyskiem 512 GB, a za układ graficzny Odpowiada GTX 1650 od Nvidia. Nadmienię tylko, że ekran to 120 Hz. No i teraz chyba wypada postawić to jedno zasadnicze, kluczowe pytanie. Jak na tle konkurencji, czyli komputera i laptopa w okolicach 3700-3800 zł wypada Legion Go? Przekonajmy się w grach. Zabawę zacząłem od Cyberpunka 2077 i od razu mówię, tutaj będę omawiał wyłącznie wyniki Legion Go. Całą resztę pozostawię w formie cyferek, bo litanii nie byłoby końca, a później sobie podsumujemy. W każdym razie Legion Go na detalach Steam Deck i 1200p wyciąga średnio 35 klatek, maksymalnie 47. Zejście do 800p serwuje skok na 52 średnio i 69 klatek w szczycie na benchmarku. Spójrzcie, jak to wygląda w porównaniu do peceta i laptopa. Counter-Strike'a 2 odpaliłem z doskoku jako grę esportową, 1200p na detalach niskich. Efekt bardzo przyjemny, bo mowa o 123 klatkach maksymalnie i średnio 91. Pozytywny wynik jak na malutkie urządzenie, ale zwróćcie też uwagę na pewne szczegóły, do których odniosę się pod koniec. Mówiąc o Fortnite, tutaj niezmiennie około 95 klatek średnio i 109 na detalach niskich na 800p, jakie byłem zmuszony ustawić i zapytacie mnie, kto mnie zmusił. Otóż konsolka, która na 1200p Fortnite'a systematycznie crashowała. No i przyszła pora na Starfielda, grę, która działa w zasadzie tylko na laptopie oraz PC-cie. Jeżeli chodzi o Legion Go, udało mi się uruchomić raptem dwa razy na kilkanaście sekund, bo mimo najnowszej aktualizacji stale dostawałem komunikat przed każdą jedną próbą uruchomienia o przestarzałych sterownikach i mimo kilkunastu dni od premiery, przynajmniej u mnie, jest to tytuł zwyczajnie niegrywalny. Przeskoczyłem na Control. Legion Go poradził sobie z nim następująco. 1200p, no i piękne 43 klatki średnio oraz 53 maksymalnie na detalach niskich. Skoczenie na rozdzielczość wyświetlaną 800p przy identycznych detalach spowodowało wzrost do 82 klatek średnio i uwaga, uwaga, 90 maksymalnie. Ostatnia gra, jaką postanowiłem uruchomić, to Assassin's Creed Mirage. Ta bez problemu latała w 1200p, chociaż średnia 32 klatek oraz maksymalnie 36 raczej nie będzie każdego rozpieszczać na detalach niskich. Zejście do 800p przy tej samej detalizacji to już 51 klatek, no i maksymalnie 59. No i jesteśmy po testach, więc warto podkreślić, że kolejność praktycznie zawsze jest następująca. PC, laptop i na końcu Legion Go, który w kilku tytułach borykał się także z niestabilnością w zakresie 1% low i 1/10 low. Spadki do jednej czy też dwóch klatek na sekundę zdecydowanie przyjemne nie są, nawet jeżeli trwają dosłownie ułamek sekundy, ale jak mniemam, wynika to z ciągłej optymalizacji, bo skoro niektóre gry nadal nie są uruchamiane poprawnie mimo najnowszych sterowników, to znaczy, że trzeba jeszcze kombinować, no i trzeba czekać na kolejne update'y. Co nie zmienia faktu i o tym należy powiedzieć głośno, że nawet jeżeli Legion Go kończy dzisiejsze zestawienie wydajnościowe z brązem, to pozostaje wciąż urządzeniem imponującym, bo w tej niewielkiej, przenośnej, mobilnej bryle mieszczącej się między naszymi dłońmi drzemie moc zdolna odpalić praktycznie każdą nową grę z przyzwoitymi klatkami i na detalach co prawda niskich lub średnich, Aby cieszyć się płynnością, ale na lekko ponad 8-calowym ekranie mi przynajmniej kompletnie to nie przeszkadza. Oczywistym wygranym w dzisiejszym zestawieniu pozostaje PC. Jest on za każdym razem daleko poza możliwościami urządzeń mobilnych, również pod kątem kultury pracy, temperatur. I od samego początku nie wątpiłem w jego wyższość, nie tylko nad oczywistym przegranym, czyli Legionem, ale także laptopem. Tylko czy Legion bądź laptop są przegranymi? Chodzi bowiem o to, że mamy coś kosztem czegoś. Wiadomym jest bowiem, że komputer pozostaje urządzeniem stacjonarnym, którego nie możemy od tak zabrać ze sobą, więc musimy go użytkować w określonym miejscu, chociaż z drugiej strony przez to daje nam większe możliwości w różnorodnych zadaniach, aniżeli takie urządzenia mobilne. Laptop i Legion są o tyle dobre, że jeżeli jesteście faktycznie użytkownikiem mobilnym, no to zawsze można je wrzucić do plecaka, zabrać ze sobą i użytkować w każdym jednym miejscu. Przy czym też należy zaznaczyć, co słyszałem kiedyś od mojego przyjaciela w przypadku Steam Decka, że o ile mając laptopa nie do końca chce się na nim grać, to jednak Steam Deck uwolnił w nim tą potrzebę grania, no bo skoro ma konsolę przy sobie, to po prostu ją wyciąga i na niej gra. Więc można przypuszczać, że w przypadku Legiona Go część osób też będzie go tak traktować, mianowicie jako konsolę, nawet jeżeli generalnie jest to raczej PC zamknięty w miniaturowych wymiarach. Wydaje mi się, że nie ma sensu dzisiejszego filmu jakoś specjalnie mocno przeciągać, w sytuacji szczególnie gdy wnioski są klarowne. Jeżeli oczekujecie po prostu czystej wydajności w gamingu, no to wtedy naturalnym wyborem jest PC. Stacjonarny, ale jednocześnie zapewniający Wam najciekawszą płynność, najwyższą jakość samej rozgrywki. Jeżeli poszukujecie pewnego balansu między gamingiem a produktywnością, no to wtedy laptop będzie tym rozwiązaniem idealnym. Gdzie zatem w tym wszystkim jest miejsce Legiona Go, czyli naszego kochanego bohatera odcinka? Wydaje mi się, że tam, gdzie poszukujemy przede wszystkim możliwości mobilnego gamingu i tam, gdzie nie zwracamy jakoś mocno uwagi na detale, a bardziej zależy nam na po prostu możliwości odpalenia gry w każdym miejscu, gdzie się znajdujemy. Bo owszem, można tutaj mieć płynną rozgrywkę, natomiast trzeba mieć na uwadze, że przeważnie będziemy musieli całość odpalić na ustawieniach niskich, aby wtedy cieszyć się pełną płynnością. No i też zaznaczyłbym, że to też nie jest najlepsze urządzenie do gier o zacięciu powiedzmy e-sportowym, rywalizacyjnym. Raczej kierowałbym się tutaj ku single playerom i takim chillowym graniu bez jakichś hardkorowych zapędów. Więc finalizując, tak prezentuje się cała trójka w dzisiejszym zestawieniu. Prywatnie też jestem fanem peceta, jeżeli chodzi o pewną mobilność, wciąż wybrałbym chyba laptopa ze względu na to, że lubię mieć możliwości produktywne w zanadrzu, a patrząc na handheldy, no nigdy nie byłem targetem tego typu urządzeń, zarówno tych, które wyszły w przeciągu kilku ostatnich miesięcy, jak i Legiona Go, ponieważ jeżeli mam już grać mobilnie, no to wtedy znalazłem. Wybiorę coś tego pokroju i będę w 100% usatysfakcjonowany. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, które z tych urządzeń do Was trafia najbardziej. No i widzimy się już niedługo w kolejnych nagraniach. Na razie.